Od dziś będziesz uczył się systematycznie gry na fortepianie, oświadczył ojciec Fryderykowi, gdy ten skończył sześć lat. Wiadomość ucieszyła Fryderyka, to też z radością powitał Wojciecha Żywnego, jednego z najlepszych wówczas nauczycieli muzyki. Po pięciu latach ów wielkiej mądrości i dobroci stary profesor uznał, że uczeń przeszedł mistrza i niczego więcej nauczyć go nie zdoła. Najmilszą nagrodę przyniósł dzień, w którym Żywny znalazł na swoim biurku pierwszy utwór napisany dla niego przez jedenastoletniego Chopina, Polonez As-dur.
Wieść o zdolnościach małego Chopina szybko obiegła Warszawę. Pierwszy raz poza domem zagrał sześcioletni malec w pałacu hrabiny Zamojskiej, a po dwóch latach jako ośmiolatek dał pierwszy koncert w Pałacu Radziwiłłowskim. Koncert skończył się wielkim sukcesem. Winszowano ojcu, a dziecku przepowiadano znakomitą przyszłość.
Pierwsze dziecinne utwory postawiły go w rzędzie największych muzyków i zdobyły uznanie znawców. Pamiętnik Warszawski z roku tysiąc osiemset osiemnastego tak pisał po ukazaniu się drukiem pierwszego poloneza. Kompozytor tego tańca polskiego, prawdziwy geniusz muzyczny, nie tylko bowiem z łatwością największą i smakiem nadzwyczajnym wygrywa sztuki najtrudniejsze na fortepianie, ale nadto jest już kompozytorem kilku tańców i wariacji, nad którymi znawcy muzyki dziwić się nie przestają, a nade wszystko zważając na wiek dziecinny autora.
Jako szesnastolatek kończy Fryderyk z odznaczeniem czwartą klasę warszawskiego liceum i wstępuje do Szkoły Głównej Muzyki. Tam pod opieką najlepszego profesora, rektora Józefa Elsnera, będzie uczył się trudnej sztuki kompozycji. Po trzech latach nauki dziewiętnastoletni Fryderyk ukończył konserwatorium, a rektor Elsner przy jego nazwisku napisał: Zdolność szczególna, geniusz muzyczny.
Te same niemal słowa rok później wypowiedział sławny wtedy w Europie kompozytor niemiecki Robert Schumann. Czapki z głowy, panowie, oto geniusz.
Chopin kochał fortepian i pozostał mu wierny do końca życia. W tamtych czasach uważano, że każdy wielki muzyk powinien pisać opery i koncerty na orkiestrę. Fryderyk nie skomponował jednak ani jednej opery, a na fortepian z towarzyszeniem orkiestry napisał tylko kilka utworów, między innymi dwa koncerty, Krakowiaka i fantazję na tematy polskie. W jednym z koncertów opowiedział muzykom o swojej pierwszej miłości do Konstancji.
Dzień dobry, fortepianie. Stuk, puk, pukasz w klawisze. Chciałem ci zadać pytanie. Słyszysz mnie? Słyszę, słyszę. Masz takie wielkie skrzydło. Na co ci skrzydło takie? Czy umiesz fruwać? Umiem. Czy jesteś ptakiem? Ptakiem. Wiedziałem, że tak powiesz. Tak pięknie śpiewać umiesz. A teraz przyszła jesień i pewnie stąd odfruniesz. Zostanę. Nic się nie martw. Naprawdę nie potrzeba. Będziemy fruwać razem w muzyce aż do nieba.
Fryderyk rozpoczyna dwudziesty rok życia, a w Warszawie jest już u szczytu popularności. W kraju niczego więcej nauczyć się nie może, bo drugi jego profesor Elsner, tak jak kiedyś Żywny, przyznaje otwarcie, że uczeń prześcignął mistrza.
Trzeba więc ruszać w świat. Nie jest to łatwa decyzja, ale nadszedł pochmurny, listopadowy poranek tysiąc osiemset trzydziestego roku, w którym rodzina, przyjaciele, wielbiciele jego muzyki żegnają Fryderyka przy rogatkach na Woli.
Chopin nie zobaczył już więcej Warszawy, tylko po śmierci wróciło tu jego serce.
Pierwsze koncerty dał w Wiedniu, gdzie niedawno występowali sławni muzycy niemieccy Beethoven, Schubert i nie tylko otworzył sobie salony najwytworniejszych domów, ale zachwycił artystów współzawodników, co wśród muzyków nieczęsto się zdarzało. Po kilku koncertach o Chopinie mówiono jako o jednym z największych mistrzów fortepianu.
Dźwięki są jak kolory, można nimi wymarzyć najładniejsze rysunki, najpiękniejsze obrazy. Dźwięki to małe ptaki, szybujące nad nami. Musisz dobrze się wsłuchać, by czuć piór ich aksamit. Dźwięki są w twym uśmiechu i w kropelce łzy twojej. Nocami, niczym gwiazdy, lśnią srebrzystym spokojem.
Ten sukces przypadł na czasy trudne dla wszystkich Polaków. Fryderyk, tak jak większość młodych ludzi, rwie się do walki w powstaniu, nie bacząc na swe wątłe zdrowie i tylko intryga przyjaciół pomogła zatrzymać go w Wiedniu. Nawet muzyka nie potrafiła ukoić tęsknoty, niepokoju i głuchej rozpaczy, która zalęgła się w sercu artysty. Z tych uczuć rozpaczy i gniewu powstała najpiękniejsza z etiud, zwana rewolucyjną. Słychać w niej huk wystrzałów, tętent pędzących do ataku koni ułańskich i szczęk szabel. O skomponowanym w tym czasie mazurkach Robert Schumann powiedział, że grają w nich armaty ukryte w kwiatach.
Paryż w czasach Chopina uważany był za kulturalną stolicę nie tylko Francji, ale całej Europy. Fryderyk znany był w Pradze, Berlinie, Wiedniu, ale do Paryża przybył jako nieznany Polak emigrant. Było mu tu bardzo źle, tęsknił za krajem. W listach do Tytusa Wojciechowskiego pisał: Są chwile, że o mało nie zwariuję z tęsknoty, szczególnie gdy pada deszcz i nigdzie wyjść nie można. Nie uwierzysz, jak mi smutno, że nie mam się komu wyjęczeć. Wiesz, jak lubię towarzystwo ludzkie, ale z nikim, z nikim westchnąć nie mogę.